No patrz. Yy, silniczek podłączony całą noc, nie? Rano wstaję, patrzę, podłączony, no nie, to się zepsuł się, czy, czy, czy coś jest grane, no nie? Czemu? Ale czemu? Stukam, pukam, yy, nie działa, no nie? Tak, nie, nie tańczy. I teraz próbuję włączyć laptopa, nie chce się włączyć, ponieważ pomyślałem sobie, a jest rozładowany. Patrzę, faktycznie jest rozładowany. Teraz patrz, co się dzieje. Włączam laptopa i... Przepraszam. Silnik nie jest podpięty do laptopa, tylko do niezależnej, do, do sieci przez z, zasilacz. Co ma laptop wspólnego z silnikiem? Widać, coś musi mieć. Ponieważ zaraz jak włączę laptopa, silnik zaczyna wariować. I teraz chodźmy to prześledzić. Jestem tu wpięty do jednego kabla, do jednego tego przedłużacza. To są jakieś przebicia, coś mnie kopnęło przed, przed chwilą. Jestem wpięty z, zaś z laptopem i z zasilaniem do płytki P C B albo do, nie do, do tej breadboarda, albo do silniczka. Tu jest silniczek, tu jest laptop. I teraz poczekaj. Ale mam jeszcze tu jedną gałąź. I jak przepnę zasilanie do silniczka do tej innej gałęzi, włączę się do kurwa jebany. Czy teraz to jest tu, a z tego idzie kabel na to, to jest tam. Włączamy laptopa i zaczynam wariować. I coś smaży. Jakieś przebicia, kurwa, są, czy coś?
Kurwa, dosyć mocny jest ten silniczek. No jedenaście kilo, kurwa. Naprawdę jest w kurwę mocny ten silnik. To serwo. Coś tam, coś tam go zwiera, no nie? Na plusie i minusie. Nie wiem. Chuja, nie wiem, o co chodzi. Hejo.